Możemy odwoływać się do wspaniałych korzeni, do korzeni, które tworzył niebanalny, wyjątkowy, mądry mąż stanu, patriota, ale przede wszystkim dobry człowiek.
On dbał o to, ażeby Polonia ufała wspólnocie, żeby ufała Polsce i on miał do nas również zaufanie.
Profesorowi udało się przełamać te lęki, niechęci, brak zaufania w dużej mierze. To było coś niezwykłego.
Wysiłek ludzi, którzy tworzyli wspólnotę, miał w długiej perspektywie stworzyć tą stabilizację, tą więź z ludźmi, którzy, którym jakkolwiek bliskie są kwestie polonijne Polaków na świecie.
Wiele zasług profesora jest godnych upamiętnienia, ale to, co było chyba ważne w jego działalności polonijnej, to ogromna troska o dzieci i o młodzież.
Jeżeli myślimy o profesorze i relacjach z Polonią, to pojawiają się emocje.